A no on tam ma jakąś no ma tam jakieś niby kamizelki, ale on chyba się wtedy po prostu ratuje, wiesz? Możesz na tam kilka sekund jesteś nie do zabicia, mi się wydaje.
O chuj chodzi z Modiferajerami. Frajerami.
A nie, nie pojedynek, no możecie
No będzie pojedynek.
Ej, spróbować?
przetestować.
Dobra.
No tak.
Przetestuj. Będzie pojedynek pewnie, no pojedynek będzie.
Morderstwo. Ej, co jest? <laughs> 1 na 1!
<laughs> Będzie pojedynek z
Ty kim jesteś? Janitorem?
No jestem janitorem.
No to skip.
Ale takie coś ja takiego czegoś to na CT
No
Ma ktoś
nie mogę.
to skipnij i po prostu skończmy.
tiebreakera?
Skipuję, no. Czy tak agresywnie.
Nie. Nie ma jej.
Według mnie to jest tragedia, nie? Według mnie trzeba chyba jednak wrócić do tamtego modpacka, bo to jest tragedia chyba.
No właśnie, ale o chuj, co tu się stało?
Ja nie mogę ustawić.
Czy nie, znaczy to jest dobry modpack, tylko nie wiem, dlaczego nie może tego ustawić. Jakieś neutralne role dziwne w ogóle.
No właśnie, bo są podzielone na trzy
Czemu nie ma Juggernauta?
Co jest
Kurna, 5 osób, ty.
oddzielne jakby.
Ty możesz już zabijać?
No jeszcze nie.
Ja 3 sekundy.
A to ja 20.
A.
Proszę
Czemu ty wchodzisz do Venta?
No to jest tam trochę.
Co?
Co jest?
Co? O, wygrałem.
W dwójkę się zabiliście.
Ja spamiłem w przycisk. Ale co, nawzajem?
Ej, u mnie wygrałem.
W dwójkę się zabiliście.
Nawzajem się zabiliście u mnie.
XD.
Nawzajem się zajebaliście.
Ej, a co macie, że kto wygrał? U mnie glitch.
U mnie ty wygrałeś, ale ponoć się...
Git.
No u mnie glitch, ale u mnie się zabiliście nawzajem XD.
No, też dwóch padło.
To było dziwne.